Szanowni Państwo, dzisiaj grupa radnych zaapelowała do mnie, aby nie było w tym roku pokazu sztucznych ogni na płycie rynku z okazji obchodów Sylwestra. Krótko się zastanawiałem, ponieważ napływa do mnie także wiele innych sygnałów od mieszkańców Nowego Sącza w tym temacie. Oczywiście przychylam się do tego apelu i w tym roku zastąpimy pokaz sztucznych ogni pokazem laserów. Wiem o tym, że także inni będą organizowali pokazy sztucznych ogni i petard. Apeluję do Państwa, nie stresujmy naszych milusińskich, nie wprawiajmy ich w taki stan, który jest dla nich niemiły. Mam nadzieję, że ten sylwester będzie wyjątkowy w Nowym Sączu. Ja i kot Krążek czekamy na niego.